Słuchajcie, patrzcie, tak pisowiec w Rzeszowie potrącił kobietę. To jest jego jej ojciec, jej dziewczynę i wyobraźcie sobie, że policja zeznała, że ona przechodziła w ciemnym miejscu, w niedozwolonym miejscu i przebiegała i mu wtargnęła pod jazdę. A, a widzicie jak ewidentnie, jak po prostu ją przyjechał i połam-, połamany kręgosłup i powinna zostać aresztowana. Aresztowany, tylko on jest pisowcem, a ma żonę policjantkę, wszystko w Rzeszowie, w bastionie PiSu i tam po prostu PiS sobie robił to, co robił, czyli zrobił sobie żarty z ludzi. Sprawa teraz wyszła, bo PiS nie rządzi, a w końcu jest wolna prokuratura i wolne sądy i można wznowić postępowanie, bo tam to było polityczne. Tak właśnie PiS ludzi rozjeżdżał, no. Żebyście mieli świadomość, jakie kurestwo mieliśmy przez osiem lat. A teraz posłuchajcie, jak dalej kradli, bo to jest niesamowite.
Dotąd kulisy działalności Polskiej Fundacji Narodowej, tej od jachtu, co miał nas sławić na całym świecie. Grube miliony z publicznej kasy szły w czasach PiS na bardziej niż kontrowersyjne cele, na przykład na hollywoodzką superprodukcję z hollywoodzkimi supergwiazdami. Produkcję, która nigdy nie powstała. Michał Tracz.
Polska Fundacja Narodowa sprząta po poprzednikach, zapowiada kolejne zawiadomienia do prokuratury.
Na temat choćby projekt, projektów filmowych, w tym najdroższego scenariusza w Polsce.
Mateusz Morawiecki. Kilka filmów fundacja już zrobiła, gwiazdą jednego był ówczesny premier oprowadzający po Polsce amerykańskiego dziennikarza.
trzydzieści milionów kosztował ten film.
Brawa dla pana premiera.
A to jest kurwa pisowska.
Zawiadomienie do prokuratury dotyczyć ma teraz filmu, który mimo ogromnych nakładów nie powstał. Miał być superprodukcją w hollywoodzkim stylu, ze światowej sławy aktorami, opowiadać o Amerykaninie, twórcy King Konga, który walczył w wojnie polsko-bolszewickiej, ale Onet pisze, że choć scenariusz powstał za grube pieniądze, to przeleżał w szafie pancernej P F N u aż do zmiany władzy, nigdy nie został wyprodukowany i już nie zostanie.
Wydano bardzo duże pieniądze, około pięciu do sześciu milionów złotych na to, żeby dostać kilkaset stron makulatury.
Twórcy tłumaczą się a to pandemią, a to wojną w Ukrainie. Nowy zarząd fundacji uważa jednak, że pieniądze wyrzucono w błoto, ministerstwo dodaje swoje.
Polska Fundacja Narodowa była niebezpiecznym narzędziem w rękach nieobliczalnych ludzi.
Bo choć jej głównym zadaniem miała być promocja Polski za granicą, to gro jej przedsięwzięć to polityczne działania.
Ona miała promować nasz kraj na arenie międzynarodowej, a promowała tak naprawdę polityków Prawa i Sprawiedliwości i partię Prawo i Sprawiedliwość.
To fundacja zapłaciła za akcję billboardową szkalującą niezależnych od władzy PiSu sędziów. To fundacja zapłaciła za jacht, który miał pływając po morzach i oceanach promować Polskę, ale łódź szybko się zepsuła i została sprzedana.
Będzie budowała markę, która nazywa się Polska.
Fundację stworzył rząd PiSu, złożyły się na nią spółki Skarbu Państwa, publiczne pieniądze wydawano na lewo i prawo. Teraz Onet pisze, że jeden ze sztandarowych projektów fundacja wytransferowała na Litwę. Program Zwiastun to cykl wycieczek po Polsce dla żołnierzy NATO, ale od pewnego momentu koordynowany przez Instytut z Wilna, należący do tamtejszego egzorcysty za, uwaga, ponad dwanaście milionów złotych.
To były wydatki bezcelowe, bezsensowne i wyrządziły fundacji Szkodę gigantycznych rozmiarów.
Nowy zarząd fundacji szacuje nieprawidłowości na blisko trzydzieści milionów złotych. Częścią zarzutów już zajmuje się prokuratura.
Mhm. trzysta milionów.
Ta polityka składania
Pieniędzy nowemu zarządowi już udało się odzyskać, o część trzeba będzie walczyć w sądach.
Oni wydawali jak chcieli, kiedy chcieli i na co chcieli, a przede wszystkim na atak tych, którzy patrzyli im też na ręce. Nie możemy ugrzęznąć w rozliczeniach złodziei z PiSu na następne dziesięć albo dwadzieścia lat.
Polska Fundacja Narodowa ma działać do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, rozliczyć poprzedników i zostać zamknięta. Michał Tracz, Fakty.